Siemka wszystkim, a dzisiaj Milka Secret Box, w sensie odkrywcy przygód, yy, odkrywcy przyrody. Czemu przygód? Ktoś napisał na Instagramie, że to są odkrywcy przygód, przez co cały czas mi w głowie siedzi przygód. Nie, że to są przyrody, tylko przygód.
Uuu, kitek, co za tobą leży. Z drugiej strony.
A, to jest ogólnie muffinkowa podusia, która już się kończy, ale jeszcze kilka sztuk zostało, tak więc zapraszam was na nasz sklep, sklep muffinki kropka p l, gdzie możecie właśnie taką podusię do, dostać. Oprócz tego jeszcze kubek, nasze rzeczy, a ja was tam zapraszam, a my już przechodzimy do otwierania tych właśnie oto Milki Secret Boxu. Okej, dobra, wiecie co, ja sobie tutaj położyłem to, żeby to ładnie wyglądało, ale to musimy ściągnąć, ponieważ to jest nam niepotrzebne, te Milki Boxy. O, i od tych zaczynamy właśnie, czekajcie, odstawię to sobie na bok. Dobra. Ech, zrzucę tutaj jeszcze muffinki, bo muffinka przed chwilą otwierała, mam nadzieję, że widzieliście jej odcinek. Teraz jest nasza kolej na to, żeby trafić, no chociaż naszego kota Joe i przede wszystkim polujemy na diamentową Mo. Diamentowa Mo, no tutaj nie jest pokazana. Widzę, że ona jest znowu schowana tak jak srebrna krowa, bo kiedyś srebrna krowa nie była też tak pokazywana, że o, możecie trafić. Dopiero wy napisaliście, że można ją trafić. Tutaj jest tak moim zdaniem ona pokazana, ale nie do końca, że można ją trafić, bo ona jest na tej takim listku, co nie?
To prawda, jest mało widoczna.
Tak, jest taka malutko widoczna, ale na pewno jest, bo w każdej jest rzadka.
Ona jest tutaj.
Co? O, pokażę ją, no ale nie widać tego, no pokaż. O, dobra, widzicie, to jest właśnie ta diamentowa. Przynajmniej my tak ją nazywa, nazywamy, że to jest diamentowa krowa. Nie, myślę, że będzie gites. Dobra, otwieramy naszego pierwszego boksa i zobaczymy, co trafiliśmy. I trafiliśmy coś na początku, figurkę. Jest to raz, tak? Raz? Małpka to jest raz?
Tak, on jest dosyć popularny w tych boksach, zauważyłam, tak samo jak oz.
No powiem ci, że nam się trafiają w miarę te razy. Tu macie, ojeju, odkleiły mi się naklejki na niego. W ogóle najbardziej to nas dziwi jedna rzecz, mniej muffinkę, że tutaj on ma kość.
Eee.
No ale najwidoczniej jest on w pół pieskiem. Jest małpką i a jednocześnie pieskiem, tak więc...
No bo same liny wyciąga i kości wyciąga.
Dobra, to jest jego czapeczka, ale jego dajemy na bok. Jestem zadowolony, bo jest to tak naprawdę pierwsza nasza figurka. Od razu z pierwszego. Możemy ją tutaj usadzić, niech ona sobie tutaj... O, padła, nie widać jej.
Brawo.
Eee, mamy taka. Wiecie co? Zrobimy tak, że ja wyciągnę to wszystko i po prostu... O, tak, to jest... Eh. Na bok to masz, muffinka.
Wiesz co, pogardziłeś.
O, teraz to wygląda elegancko. Wszyscy wszystko widzą. I pora na drugiego boksika. Drugi boksik jest tutaj piękny, uroczy i mam nadzieję, że będzie przynajmniej coś dobrego, czyli nasza, proszę, krowa, krowa. Jak trafię pierwszy krowę, to muffinka tu z zazdrości normalnie walnie.
Tu jest precyzuj, że to ma być diamentowa.
To jest...
Szkło powiększające.
Ej, zobaczcie, tutaj na tej folii wygląda, jakby to była łapka kotka, <laughs> ale śmiesznie to wyszło, po prostu tak się ułożyło, ej, no, nie uciekaj mi, tak się ułożyło po prostu powietrze, ale to wygląda jak łapka kotka, sztosik.
Pokaż, czy masz taką samą.
A mapę, dobra, już szukam, szukam mapy, tylko to zamknięte jest za bardzo, daj mi nożyczki.
No. Tam masz obok siebie.
Gdzie mam nożyczki? A, dobra, są nożyczki. Już otwieramy to, gdzieś naciąć. Powiem wam, że ciężko się teraz to otwiera, nie jest tak prosto jak kiedyś. Kiedyś to miałem już po prostu wyuczone. Szkło powiększające, dobra, gdzie masz mapę?
No za tobą, tu.
E, to jest ta mapa? Czy nie? Nie, to nie jest chyba mapa. A to jest, którą ty mi dałaś?
Tu.
A to czemu ja mam trzy? A nie, może to jest z tego. Nieważne. Może ja się pomyliłem i to było z naszej małpki.
No szybko otwieraj!
No przepraszam, ale ja nie mam tak, nie, nie, nie mam takich zdolności, żeby szybko otwierać mapę. E, dobra, ja mam...
Masz tą samą.
Tą samą mamy?
No, chyba tak.
E, tak, jest skarb, tutaj jest to. Dobra, ale zostawmy tą jedną mapę na boku, żebyśmy wiedzieli, jak to wygląda. A teraz pora otwierać następnego. A, no i to jest szkło powiększające właśnie, którym szukacie. Podobno powiększa. O, zobaczcie, ej, widać to. No, lekko powiększa. Fajny efekt.
Fajne.
Fajny efekt. Dobra, trzeci boksik, którego tu mamy. Jest on znowu piękny, elegancki. Trzeba go otwierać, a, rozrywać i proszę państwa, ja stawiam, że tu będzie kot. No okej, jak mamy sprawdzać te mapy w tych przybliżających, no to to oznacza, że musimy je sprawdzić wszystkie. Oby tu była jakaś inna mapa, a może inna mapa jest po prostu w tym yy, soczewce czerwonej. Na pewno jest inna mapa w soczewce czerwonej.
No tak, ale ostatnio zdobyłeś na tej białej soczewce, zdobyłeś inną, która była bezsensowna, bo tam nie było skarbu.
No. Ja nie otworzyłem. Serio? Ale ktoś mi pisał, że tam jest panda, że tam jest oz jako panda, więc szukamy tego.
No to właśnie może pandy.
Dobra, to jest, to nie jest mapa.
To jest to.
To daj mi mapę, otwórz mapę. Otwiera szkiełko. I, a jak, czy jak powiększy szkiełko powiększające, to będzie double powiększenie? Nie, teraz jest mniejsze.
Nie, jest chyba taka sama, sprawdź.
Ej, zobaczcie. No, y, y, tak. Jeżeli tutaj jest panda, to mi napiszcie, ja jej nie widzę. Jestem po prostu ślepy. Trzeba tu posprzątać trochę, ale otworzyliśmy nasze pierwsze trzy z dwunastu, jakie tutaj mamy i myk. Nawet nie wiecie, ile się nachodziłem, żeby w ogóle znaleźć te wszystkie Milky Boxy. Ciekawe, czy wy macie też tak trudno. Okej, to jest pieczątka. Ja wczoraj myślałem, że to jest po prostu fidget spinner, czyli tak jak ja mam na przykład tutaj takiego jakby spinnera do kręcenia, tak samo myślałem, że to po prostu jest do kręcenia i nic więcej, a tu się okazuje, że to jest pieczątka. Pieczątkę po prostu można tutaj wziąć i sobie eh, pomalować te boki, które tutaj macie. Nie wiem, czy je dobrze widzicie, może na szkle powiększającym by to pokazać. I tutaj sobie po prostu malujecie to jakimś markerem i to odbijacie jako pieczątkę. Jest to fajne, ale ja poluję na moją mo. Gdzie jest mo? No proszę was, no cztery trafiłem i na razie tylko jakiś, jakaś małpa, no idź mi stąd, no szkiełko mi tam uciekł. Okej, to jest ten moment, kiedy mo wchodzi w nasze posiadanie. I trzy, dwa, jeden, myk.
Raz, małpie figle!
Co ja mam ci powiedzieć? E, tak, to są małpie figle. Niestety ja widzę, że my mamy niesamowitego pecha, jeżeli chodzi o to wszystko.
Szczęście do raza.
Tak, mamy szczęście nie do tego, co chcemy, bo ja powinienem koty trafiać, a nie małpy. Nie, chyba że jestem małpą.
<laughs> Nic nie powiem.
X, X małpik będę od dzisiaj. <laughs> Dobra, szósty. I powiem wam, że szybko lecą te Milky Boxy, naprawdę, a ciężko je dostać. Na, no, no, jestem troszeczkę zawiedziony. Znowu będę biegał przez całe dnie, szukając właśnie tych Milky Boxów. I ej, widzicie to? Widzicie to? To jest... Tak! Mamy to! No, super.
Kolejna saszetka.
Nic się nie... Ja nic nie mówię, ja naprawdę nic nie mówię. Nie wiem, co się dzieje, ale my zawsze mamy pecha, jeżeli chodzi o otwieranie tego. Naprawdę, to jest niesamowite, ile pecha może mieć jeden Kitosław. Jeden Kitosław ma tyle pecha, co... E, czekaj, i to jest do otwierania. I to jest ta mapa taka, tak? I tutaj niby jest jakiś skarb, ja tego skarbu nie widziałem. I tu jest pa...
Tam masz drogę do skarbu pokazaną.
A jak ją przybliżę tym czerwonym? A tak to i nie widać?
No bo te ci znika wszystkie inne kolory, staje się pełna.
A, widzicie, Może, mo, może uda wam się to pokazać, ale nie... No nieważne, sami sobie to na pewno znajdziecie, to nie jest akurat jakiś mega problem. Najważniejsze jest to, kto z nas pierwszy trafi brokatową mo, nie brokatową, tylko diamentową, bo powiem wam tak, że ja myślę, że to jestem ja i to...
Diamentowo!
Paddy! No nie wierzę. No, no, dlaczego ty? Dlaczego? Nie no, żartuję, lubię cię, Paddy. Jesteś naprawdę uroczy, jesteś fajnym pingwinkiem, jesteś przeuroczym pingwinkiem, ale chciałbym ci... No dobra, nie wiesz co, nie chcesz wyjść z tej folii, ale chciałbym ci powiedzieć, że masz bardzo duże oko, wiesz? Musisz chyba iść do doktora. A doktorem jest chyba świnka, bo świnka ma krawat, z tego co muffinka mówiła, że ona ma krawat! Więc y, Paddy, idziesz na bok do odstawki, a my potrzebujemy naszej mo. Ostatnie pięć sztuk, pięć sztuk, a potem Łukasz będzie biegać. Nie no, żartuję, mam jeszcze jeden pasek taki, więc spokojnie. A, jeżeli chcecie w ogóle, żebyśmy z Muffinką stoczyli pojedynek, ja kontra Muffinka, kto trafi lepsze rzeczy na jednym odcinku, napiszcie w ko... <gasps> Jest! Udało się, świnka!
Nie, ja zdobyłam świnkę!
Tak, super, ej, naprawdę, ja jestem szczęśliwy. Co prawda nie jest to jeszcze nasza upragniona figurka, czyli nasza upragniona diamentowa Mo, ale nie, chyba przeciąłem nasze nalepki. No, o nie, jeszcze je rozerwałem.
Brawo, Kitek.
Ajajajajaj. Dobra, czyli słuchajcie, Paddy chciał doktora i to właśnie przyszedł doktor świnia. Zobaczcie, jaki ma elegancki krawat, ale jest spoko, naprawdę. Trafiliśmy po raz kolejny, znaczy po raz kolejny, kolejną po prostu figurkę. Jest naprawdę bardzo dobrze.
Ona jest super, strasznie mi się podoba, możemy się jak najwięcej.
Jestem... Zobaczcie, jak się uśmiecha. I, i zobaczcie, ej, w ogóle brud jej przeskakuje.
Ładnie.
Niesamowite. Ona, ona się brudzi i czyści, brudzi i czyści. Dobra, ale to nadal nie jest Mo.
Żeby się tak umiał szybko.
Tak. O!
Tak, bo czekoladki mi się kończą, pospiesz się.
Co, co ty robisz? A no to jak, no jak przecież już otworzyłem tyle, przestań tutaj mi takie mówić rzeczy.
Ale już zjadła.
Tak, zjadłaś wszystkie czekoladki, to byś była w tym momencie taka wielka, wielka jak Łukasz. To jest skamielina, skamieliny, ta, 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 pro. Jeżeli pamiętacie Fineasza i Ferba, bo to było Fineaszu i Ferbu, Fineasz i Ferb był fajny, ale dobra, powiem wam tak, to już trafiliśmy chyba na ostatnim odcinku, z tego co pamiętam, i mówiliśmy, że to są łapki muffinki, tak wyglądają właśnie jej stopki, znaczy wiecie, ono sobie du, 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 du.
Można to fajnie odciskać.
Nie, to jest okej, ale nie chcę tego za dużo, chyba że da się to wszystko łączyć i zrobić taką drogę, to było to, jak wiecie, takie puzzle na przykład, żeby był uniwersalny i możesz sobie taką drogę potwora zrobić.
No zobacz, czy się dopasuje.
No ale wątpię szczerze, ale sprawdzimy. No niestety, nie, nie ma takiego. Ej, ale tak w miarę, ale w drugą stronę. <laughs> Ale wiecie, o co mi chodzi, że no, wiecie, możecie tutaj tak złączyć i sobie taką drogę robicie. Dobra, pora na kolejny boksik. Zostały ich już tylko trzy. Coraz mniej szansy na naszego rzadkiego potworka, stworka, ale myślę, że on będzie w tym momencie tutaj razem z nami, wejdzie i pokaże, że jednak Kitek ma więcej szczęścia niż Muffinka. Co to jest? Tego nie miał nikt z nas. To jest delfin? Co?
Kieł! Czy nie? Pazur, pazur!
Pazur! Ej, albo róg mamuta, albo nosorożca, ale pazur, raczej pazur.
Y pazur!
Fajny, fajny, to jest nowość. Powiem wam, że bardzo dużo właśnie takich jest w tej serii, więc będzie coraz ciężej trafić, znaczy coraz ciężej, no ciężej będzie na pewno trafić naszą diamentową Mo.
Nie, kosmicznych były różne karty planetarne.
A w sumie też racja, ale to nie zmienia faktu, że tutaj i tak jest ciężko trafić cokolwiek.
Było ich mnóstwo.
Ja do tej pory naszego kota nawet nie trafiłem, dlatego jest mi smutno. No nie, żartujecie sobie, no po co mi ta pieczątka po raz kolejny?
No przecież ja już mam takich pięć.
Bo dostałeś nauczkę, że to nie była pieczątka, że to nie był spinner.
Okej, dobra. Okej, przyszedł następny, masz tą muffinka, wszystkie śmieci, śmietki masz, śmietki u, u siebie masz.
Masz teczkę, Kitek! Jakie śmietki?
No, a, no dobra, to nie jest śmietka, to była pieczątka.
To nie są śmietki!
I proszę was, naprawdę, jestem zadowolony, bo trafiłem świnkę.
Niech widzowie zostawią kciuka do góry, to tu będzie diamentowa mo.
Tak, zostawcie teraz cztery tysiące znowu, bo naprawdę pod ostatnim odcinkiem byliście niesamowici. Tyle, co po prostu kciuków wbiliście, a teraz, no teraz liczę na was, naprawdę liczę na was, że teraz zdobędziemy to, a jak nie, to będziemy musieli... Co to jest? Ej, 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 to jest!
Pokaż, pokaż to Kitek! Patty!
Wiesz co, Patty? Wiesz co? Ja, ja myślałem, że my się lubimy. Naprawdę myślałem, że się lubimy, a ty po prostu mnie zawiodłeś. No nieważne. Nie.
Ma na was oko.
Tak, ma na mnie oko, bardzo duże oko. Okej, ja...
Ale Kitek, mi najbardziej podobała się twoja jet, bo ja uwielbiam świnki, więc ona dołącza do mojej kolekcji.
Co?
A tobie?
Yy, Mi podoba się moja diamentowa moo, której jeszcze nie trafiłem, ale w następnym odcinku na pewno trafimy, więc zostawcie teraz łapeczki w górę, a my widzimy się w następnym odcinku właśnie z tej serii. Tak więc co, na razie wszystkim!
Pa!
Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, kurczaczka, a my lecimy. Na razie wszystkim!
Pa!